Siema. Poznajecie pewnie tę grę. Jeśli nie, to już wam powiem. Jest to L S P D First Response. I mam dla was dwie wiadomości. Pierwsza wiadomość jest taka, że będę zmieniał content, a więc jeśli zobaczycie jakąkolwiek inną nazwę albo profil na tym kanale, to nie zdziwcie się, bo ten film i tak wychodzi w poniedziałek, a mamy niedzielę. No chyba że wychodzi w niedzielę, to prawdopodobnie wcześniej wszystko poszło. Mm. E, to była <laughs> pierwsza wiadomość, że zmieniam content. Druga jest taka, że w sumie to będą też przerwy w nagrywaniu, a więc prawdopodobnie to będzie L S P D, jak już to będzie się pojawiało rzadko, no do, do świąt, do dwudziestego trzeciego, dwudziestego drugiego. Wtedy się zacznie tak więcej, bo od dwudziestego drugiego mam przerwę świąteczną dopiero, bo mam Wigilię. Dobra, e, dziś pojedziemy sobie patrolowo-interwencyjnym Volkswagenem Ken Caddy, a nie Candy. Takim, takim. No wsiadaj, bo tutaj trzeba widzom go pokazać. O, o sobie tak wygląda. Interior jest w nim bardzo ładny. Mm. I no, będziemy wyjeżdżać na służbę, pokontrolować, no i połapać za przepisy kogoś. Bardzo on fajnie, ładnie brzmi. Bardzo ładny ma też e, wygląd, tylko te szyby są takie dziwne, jakby ich nie było. A jak widzimy, tutaj są szyby, <laughs> bo wybiłem. Dobra, to my się widzimy, jak będzie jakieś przestępstwo. E, tutaj tamte białe auto przejechało, tutaj przed tym. O, ten przejechał na czerwonym świetle. Wy tego nie widzicie, bo kliknąłem F jedenaście, a nie F dwanaście. Ja mam pod F dwanaście, a więc będzie zielone, to go zatrzymujemy. Ja na serio ładnie ten Candy <laughs> Caddy wygląda. Okej. Ty, ej. Coś nie pykło. Czekajcie. No jedź, jedź. Chłopie, ja sobie tu stanę. Jedziemy. Zdejmiemy go gdzieś. Tutaj na bok. Uznam, że tego nie widziałem. Oho.
Czekajcie, bo... No, ściągać to ja go będę pół godziny. Dobra, suspekta. No, zjedziesz tutaj? Czekajcie, bo on jest jakiś ułomny. No. Powodowanie wypadku. Liczymy mu to. Zaliczymy. Panie, proszę, nie, za nie zalecam uciekać.
Kiflop.
O, zapach alkohol and narcotics.
Thank you.
Dobra. Ci będziemy pana przeszukiwać. G G sto czternaście. Ach. Mm. Tutaj pojazd Falcon. Kradziony nie. Właściciel jest White. Ice White. Ważny i ważny. I tak. Ważne, zatrzymane trzy razy. Nie, nie, nie ma. Okej. Okay. A pan jedzie sam. Jak na razie tego ogarniemy, bo nie będę, bo wystawię mu mandat pod koniec. Pytanie, czy on jest pod wpływem, czy wynik badań jest nierozstrzygający.
Thank you.
Wynik badań jest nierozstrzygający, spróbuj ponownie. Czyli nie może go wykonać, czyli prawdopodobnie jest na haju.
Thank you.
Mówiłem, że jest na haju. Mm. Jeszcze raz próbujemy alkomatem.
Thank you.
I no nie, pan nie może tego zrobić. Musimy wyjść z pojazdu, tak dla bezpieczeństwa. Przeszukamy sobie pojazd. O, otwarta butelka wodki. To jest z groźbą zamachu, to jest, powinno być podejrzane. Butelka coli, piłka, worek z jakimiś tabletkami. Woreczek. Spiszemy rejestrację. Sobie szybko. Spiszemy.
I proszę pana. Pan zostanie z ara-, zaaresztowany za jazdę pod wpływem narkotyków. Co tu się dzieje? No niezły karambol. Mm, szukamy pana. Jeszcze tak przy okazji. O, <laughs> co tu się dzieje? Niebieskie kryształy w torebce. Oho, czyli posiadanie narkotyków. To mu wystawimy zarzuty. Już. E, a nie on. Przestępstwa drogowe. Jazda pod wpływem narkotyków i posiadanie... Nie, że nie, nie ma takiego <laughs> czegoś chyba. Ale dodałem mu takie zarzuty. I czy ma, w mandatach jest e, spowodowanie kolizji mu zaliczymy. Nie. Ja z państwa. No trochę to było. Nie zatrzymanie się. To jest na czerwonym świetle. Wiem nie, i od razu mi mówię, nie zjedźcie mnie, ja się trochę nie znam na prawie. I no dobra, wzywamy po to tow trucka. Laweta. osiemset złotych. Mało, to chyba nie jest z nowych taryfikatorów. Za to będzie na pewno więcej. Dobra, po pana transport policyjny i mi się stąd zwijamy, bo tu jest patologia wręcz. Tam sobie jedzie. O, ta szóstka jedzie po niego. Ciekawe, czy mu zjadą. Chodź, partner, szybciej. A nie zjechali. No to interwencja zakończona, my sobie możemy jechać. No i widzimy się, jak znów będzie coś ciekawego. Dostaliśmy, dostaliśmy wezwanie odnośnie e, pościgu. Co nie jest najlepsze na nasze gabaryty. Ale nie ma zjazdu na autostradę? Ocie blaszkę, kurde. O nie, takie auto było ładne. Dobra, ja już wiem, gdzie zjedziemy. Teraz tylko będzie trzeba ich dogonić.
Weźmiemy sobie patrol lotniczy i tak dwie grupy speed, żeby go ścigali. Najgorsze jest to, że to nie jest podmienione auto. Fajnie by było, jakby się to auto podmieniało. Na przykład na Police Cruisera. <laughs> Bo ja tylko... Jazda pod prąd, dobra. Średnio możemy, muszę naprawić to auto i jedziemy. Wiesz co, powinniśmy w teorii chyba zabezpieczyć tamto miejsce. Jednak nie. To musimy zakończyć kalausa. Dobra, jedźcie. Trzeba wyjąć osobę. Jak najszybciej przenieść. Przesuń ciało. Przesunąć musimy. Ale jak to się w ogóle stało? Tutaj go przesuwamy. Zaczynamy reanimować. Oczywiście bez mandatów się nie obejdzie. Ale trzeba na pewno zreanimować. No coś tak czułem, że się będzie niepowodzeniem, bo przy takim uderzeniu co możemy zrobić? Przeszukamy. Pewno. Ciało. <coughs> Dobra. Dzień dobry, a ja tu proszę o poruszenie się tu. A tutaj będę stawiał, blokował tutaj wam drogę. Proszę pana, proszę jechać. Panie. Jedź pan. Dobry. Panie, proszę pan jechać. Panie, jedź pan. Bo pan nam tylko tutaj czas zajmuje i miejsce.
Okej. Okej. Zablokowaliśmy tutaj. Dobra, niech oni se tak jadą jakoś tu. A my sobie posprawdzamy to. Karetki nie będziemy wzywać, bo nie ma po co.
Target vehicle license plate, William Edward King two Edward six seven.
Tylko od razu technika.
Target is ten four. Assistance required on Del Perro Freeway.
A, po autolaweta. Akurat taka sytuacja, że on jechał pod prąd na tej autostradzie.
Perro Freeway.
No i na co trąbisz? Masz błok. Dobra, czekajcie. Nie mam flary. To options. Nie ruszaj się. No jedź. Musimy tutaj nie utrudniać pracy. Wiem, że ich tak trochę tym prowokuję, ale muszę. Nie, bo się uduszę, tylko... To już. Stój. Dobra. Ta, postrzał? My go nie strzeliliśmy. Ty. Stój. Glebo. Jesteś zatrzymany za próbę napaści na policjanta. Jest taki artykuł chyba był. Powiem wam, że <clears throat> ten to naprawdę dobry. Panie, chwycę pana. No. Jeszcze na... No. Jeszcze nawalony i to tirem jechał. Zaraz mu też zarzuty powystawiamy. O Boże, znów trzeba zablokować bro drogę. <laughs> A tym tirem się jego po prostu przejadę, dobra. O. Boże, pój zatrzymanego. Tą traki tu będzie trzeba teraz wzywać. Ja cię pierdziulę, pani. No i oni wszyscy się tu pchają. No, no nie dziwię się, jak ten tir wyjechać.
Tego on się nawet ruszać nie. Mam bardzo dobry pomysł. O, jednak nie zadziałał. Yy, ale remove last sync. Ale zobaczcie, ruszyło się przynajmniej. Dobra, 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 spokojnie, Oledy ma, ale go już nie będziemy zatrzymać w tej minucie. Wiesz co, ja tutaj zablokuję po prostu tymi sinksami cały pas ruchu. Police don't cross. Barierki tu trzeba postawić. Bo oni tu będą wjeżdżać co sekundę. Dobra. Pana sobie tak przeszukam. Ślady po ile. No, to będzie albo nawalony, albo na, no, dowód osobisty z imieniem kogoś innego. Czyli już ma, znaczy już ma zarzut yy, ten. Trwa test, to jest alkomat. Wątpię, że on będzie nawalony, ale może być. Jest. Nie przekracza dawki. A narkotest? Ciekawe, czy jest na narkotykach. Ja jestem na kraju. O! O! Jest na haju. Tego się nie spodziewałem. Dobra. Mm, to... <laughs> A, on jest już zaaresztowany. To weźmiemy sobie pana na tylnie siedzenie naszego zarąbistego radiowozu. Oh boy. Stand by. O, to jest najlepsze, <laughs> tylko mu się tutaj nie otwarły drzwi. Nie hood, tylko... Bo hood jakby to już... To jest hood. O, al.
Nie chcę się otworzyć. O kurde. No, tego się nie spodziewałem. Tylko wyzywamy transport sobie poli... Po co nam transport policyjny?
Del Perro Freeway.
A z tym autem nie wiem, co się stało. Ale zostawcie naszego zatrzymanego.
Assistance required on Del Perro Freeway.
Dobra. I my sobie zjeżdżamy na sygnałach. Eee, okej, bez pytań. Co ja mam z tym G T A? Coś powie? Takie w ogóle pytanie, czy, czy właśnie osoby zatrzymane się odwozi na sygnałach, czy nie? Nie wiem. Dobra. Odprowadź zatrzymanego do P D O Z. Dobrze. Idziemy.
Man, the chief is being a real hard.
<laughs> Ja tu już dwie raz odprowadzałem i to dwie osoby.
I hear that.
Dzień dobry. A ty gdzie? Chodź, idziemy, pani.
Did you hear that detective the other day? He called her a badge on a beaver. <laughs> What an asshole.
Mm.
Yeah.
Nie chciałem. Nie pytaj. <laughs> Nie mam. Dobra. E, no to co ja wam mogę powiedzieć? Mm, to był krótki filmik. Co ja wam mogę powiedzieć? No, to był krótki filmik. No i co ja wam mogę powiedzieć? <laughs> To był krótki filmik. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Siema, po i cześć.